Dzisiaj dalszy ciąg studiów po prostu, bo mam trochę rzeczy do zrobienia. W szczególności też na ten weekend 3 rzeczy są do zrobienia, więc będziemy się tym dzisiaj zajmować, ale na razie zrobiłam sobie kawę, bo przez ostatnie dni chodziłam <laughs> spać strasznie późno, w sensie strasznie późno jak na to, że wstaję o 4, bo gdzieś koło 23, 23, 24, dlatego muszę wypić sobie kawę. Później będę robić herbatki dalej z kalendarza, bo mam trochę ich do nadrobienia. Oj, to naprawdę jest dużo. <laughs> Ale teraz kawa, coś zjem, później będę robić obiadek. No i zapraszam Was do spędzenia tego dnia ze mną, albo inaczej, bo to jest dalsza część vlogmasa, to dalszej części filmu <laughs> po prostu. Teraz na najbliższe dni, właściwie tygodnie, będę dużo robiła też na zaliczenie rzeczy. W tym tygodniu mam trochę rzeczy do zrobienia na zaliczenie. Dużo zaliczeń mam w styczniu, do połowy stycznia i niektóre mam na koniec stycznia. Więc no, jako że chcę się wyrobić szybciej, rozplanowałam sobie pracę nad wszystkimi projektami i innymi zaliczeniami wczoraj. No i według mojego planu wychodzi na to, że do końca grudnia powinnam mieć mniej więcej ogarnięte wszystkie projekty, żeby w styczniu ewentualnie coś tam poprawić, dorobić. No takie końcowe już rzeczy. Plus dodatkowo, jeśli zdążę dzisiaj, jak nie to jutro, pokażę Wam pewien kącik i wytłumaczę, znaczy pokażę Wam pewien kącik i pokażę Wam też coś ciekawego, coś, co u nas się zmieni w sumie już niedługo. Udało już mi się coś zrobić na studia. Tutaj mam, no powiedzmy, że plakat teatralny, jeśli on się włączy w ogóle. Tak, tutaj mamy plakat teatralny. Na razie to są jeszcze takie, no, że próbuję coś zmieniać i tak dalej. Później na korekcie zobaczę, <laughs> co jeszcze będzie do zmiany. Tutaj mamy plakat polityczny. No i wczoraj robiłam okładkę książki i w sumie <laughs> nad tym więcej siedziałam wczoraj. Tutaj mamy właśnie tą pierwszą stronę, no tą okładkę z przodu. To mi zajęło dużo czasu, bo nigdzie nie mogłam znaleźć logo zwykłego i musiałam je przerysować z innej książki i to zajęło strasznie dużo czasu. Ale myślę, że wygląda ok, więc warto było. Więc tutaj mam tą pierwszą stronę, no i tutaj jest tył okładki, ale to na razie jeszcze pracuję nad tym. No i jeszcze będę musiała zrobić grzbiet. Jak mi się uda, to chcę właśnie dalej posiedzieć nad tą książką, plus coś zacząć do ilustracji z tematu świat robotów. Bo mam pewien pomysł, ale nie mam jeszcze go rozrysowanego, więc to spróbuję zrobić. I może coś na identyfikację wizualną mi się uda dzisiaj zrobić. A, i na film <laughs> animowany to Wam pokażę, bo mam akurat, tylko jeszcze muszę troszkę przerobić, żeby <laughs> wyszło trochę lepiej. Ale to jest moja postać. To jest moja postać na film animowany, na ten cykl chodu. To jest Kamcio. I tylko musiałam mu dodać niektóre szczegóły, bo był zbyt prosty rysunek, więc dodałam mu te takie na łapkach. No i teraz będę musiała po prostu te nogi muszę troszkę mu poprawić. Ale tak, no to myślę, że słodko wygląda. Jak go się animuje, to będzie <laughs> fajnie. No i tak, teraz przejdziemy do innej rzeczy, którą Wam obiecałam, że Wam powiem na tym vlogmasie. Ale to tak mi się odkładało, bo nigdy nie miałam czasu, żeby Wam powiedzieć właściwie. Bardzo możliwe, że już we fragmentach vlogmasów wcześniejszych mogliście zobaczyć ten kącik. Mam na myśli właśnie ten. I jak widzicie, to już jest wszystko przygotowane pod nowego członka rodziny. Praktycznie od razu po świętach, właściwie w drugi dzień świąt w nocy, będziemy jechać po naszego pieska. Jest to ta sama rasa co Kukiś, czyli Maltańczyk.
I no już się nie możemy doczekać, a najbardziej się nie mogę doczekać, jak w lutym, jak będziemy jechać do domu, jak Kuki się pozna z Leosiem, bo właśnie nasz piesek będzie miał na imię Leoś. Ja jestem ciekawa, jak Kuki zareaguje, bo to jest <laughs> ciężko przewidzieć. Mam nadzieję, że się polubią i że będą chciały się razem bawić. Ale oczywiście vlog z całego wyjazdu, tak samo jak był vlog z wyjazdu po Kukisia, tak samo będzie też vlog z wyjazdu po Leosia. Więc praktycznie od razu po świętach nie robię przerwy w nagrywaniu, tylko jedziemy dalej. <laughs> Ale tak, no to teraz jeszcze... O, pokażę Wam coś. Bo zaczęłam robić rysunek właśnie Leosia, albo najpierw Wam pokażę. Tutaj jest mój rysunek Kukisia. Może pokażę Wam, po prostu odwrócę kamerę. Tutaj jest mój rysunek Kukisia i ja w tym samym stylu chcę zrobić właśnie Leosia, bo mega mi ładnie tu wyszedł Kukiś. No i tutaj właśnie zaczęłam robić Leosia. Po filmikach i no głównie po filmikach, jakie dostajemy z hodowli, wygląda na to, jakby był taki bardzo grzeczny, ale to <laughs> różnie bywa, bo Kukiś też po filmikach z hodowli było widać, jakby był grzeczniutki, <laughs> a jak było, no to sami wiecie, bo jeśli oglądaliście właśnie filmiki, jak Kukinuś był malutki. Ale no nie, jestem ciekawa. <laughs>
Cześć! Co ty tu robisz?
Mam trochę rzeczy do zrobienia przed wyjazdem, bo jutro już jedziemy na święta, więc jutro, w jutrzejszym vlogmasie już będzie Kukiś. <laughs> No i tak, dzisiaj będziemy też sobie pić herbatki z kalendarza, będziemy pakować prezenty. Ja się cieszę, że byłam już na tych zakupach, bo było tam tyle ludzi, że już po prostu chciałam wyjść z galerii. Na szczęście udało mi się znaleźć wszystko to, co chciałam, więc jest <laughs> dobrze. Teraz tylko popakować wszystko i spakować się. Jeszcze trochę tutaj ogarnąć, no i to będzie tyle. Może uda mi się jeszcze coś porobić na studia albo właśnie jeszcze pomontować niektóre filmy, żeby coś już się pojawiło. No, myślę, że tak.